W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, czym różni się Tour de France od kobiecej edycji Tour de France Femmes. Jest to przede wszystkim historia wyścigu. Męski Tour de France został zorganizowany po raz pierwszy w 1903 roku, natomiast kobieca edycja w 2022 roku, czyli jest to bardzo młodziutki wyścig. Następna różnica to fakt, że mężczyźni pokonują swój wyścig w ciągu 21 dni, natomiast kobiety mają 8 etapów. Tak jak wspomniałam wcześniej, jest to wciąż bardzo młody wyścig i w kolejnych latach cały czas będzie on rósł. Już w 2025 roku przewidywane jest 9 czy 10 etapów, także zobaczymy, kiedy będziemy miał 21 dni ścigania. I ostatnia różnica to fakt, że mężczyźni przystępują do wyścigu z 8-osobowym składem, natomiast kobiety mają 7-osobowe składy.